Jest 20 grudnia 2024 roku, ja jestem Krzysiek, a to jest dzisiejsze Skrótowo. Zapraszam. Sąd Okręgowy w Warszawie oddalił pozew Michała Adamczyka, który ubiegłego grudnia został wyznaczony przez ubiegły skład Rady Nadzorczej na prezesa Telewizji Polskiej. Pozew dotyczył nielegalnego wyboru nowych władz TVP. Sąd oznajmił, że władze mediów publicznych zostały w sposób legalny wybrane przez właściwego ministra na mocy uprawnień właścicielskich. Rada Ministrów wydała uchwałę o przeciwdziałaniu negatywnym skutkom kryzysu konstytucyjnego w obszarze sądownictwa. Uchwała potępia działalność obecnego składu Trybunału Konstytucyjnego i postuluje ponowny wybór sędziów do tej instytucji. W jej ramach rząd orzekł zależność Krajowej Rady Sądownictwa od władzy wykonawczej i ustawodawczej. Uchwała umożliwia ingerencję premierowi i ministrowi sprawiedliwości w polski system sądownictwa. Aleksandra J., która jest oskarżona o zabójstwo czworga swoich dzieci, została skazana na dożywocie. Sąd Najwyższy oddalił kasację obrony kobiety. Sąd uznał, że zabójstwo swoich dzieci na przestrzeni 5 lat powoduje, że kobieta jest seryjną morderczynią. Zdaniem sędziów zbrodnia jest współmierna z wyrokiem. Przewodniczący Rady Mediów Narodowych Wojciech Król poinformował, że w przyszłym roku Sejm ma obradować nad ustawą medialną, która zlikwiduje Radę Mediów Narodowych. To są już wszystkie informacje, które przygotowałem na dzisiaj. Spokojnej nocy życzę.